Aplikacja INEA i wsparcie techniczne oraz zarządzanie siecią Wi-Fi, bo za to otrzymaliśmy dzisiejszą nagrodę, to niezwykle ważne funkcjonalności dla naszych klientów. I to przede wszystkim wyróżniają na tle naszej konkurencji czy całego rynku. Zaopiekowaliśmy tym samym kolejne potrzeby naszych klientów, dając nowe rozwiązania. Myślę, że to istotne, abyśmy podążali właśnie kierunkiem realizacji potrzeb naszych klientów i spełniali oczekiwania, rozwijali się i adresowali kolejne innowacyjne rozwiązania. Loyalty Heroes to jeden z najważniejszych konkursów w Polsce, a więc trudno, aby nas tutaj nie było. Chcemy się rozwijać, może rozwijamy się i podążamy za najlepszymi trendami w pewnych obszarach, a inne kreujemy. To pokazał dzisiejszy konkurs.